Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki, ale coś cię powstrzymuje? Wyobraź sobie maliny, które rosną w trudnym terenie, pełne słońca, deszczu i nieprzewidywalnych burz. Każda kropla wody dodaje im siły, a każda burza tylko umacnia ich korzenie. Tak jak maliny, wszyscy mamy w sobie potencjał, by rozkwitnąć pomimo przeciwności losu. Przypomnij sobie Carol, która postanowiła, że nie pozwoli, aby strach powstrzymał ją przed spełnieniem marzeń. Zaczęła od małych kroków. Każdego dnia pokonywała swoje wątpliwości, aż w końcu stała się symbolem odwagi w swojej społeczności. Jej historia pokazuje, że każdy z nas ma w sobie niezłomną siłę. Nie czekaj na idealny moment. Dziś jest ten dzień. Zrób pierwszy krok w stronę swoich marzeń. Wzbogać swoje życie pasją, przekraczaj granice i uwierz w siebie. Czas na działanie. Czas, by stać się maliny wśród chwastów.